Cześć, witam wszystkich i serdecznie pozdrawiam. Zgodnie z zapowiedzią dzisiaj zmienimy porę dnia przy ołtarzu, zatem bez zbędnego gadania zróbmy to. O kurde. Dupsko.
Smok wrócił!
Piasek jeden. Na smoka trzeba tu uważać. Zdecydowanie. Wydaje mi się, że nie najmocniejszy ten ogr. Ktoś jeszcze tu, drodzy państwo? Chyba nie. Bardzo przyjazny przeciwnik. Skrzynia, jej tu chyba wcześniej nie było. Słuchajcie, ja wiem, tu kolejna poboczna, ale ja sobie je pozbieram, może będziemy mieli okazję
Czyli zmierzamy w dobrym kierunku.
wrócić do nich.
Jesteśmy blisko. Pamiętam, że ostatnim razem wyglądał jak sterta kamieni.
Zabij pożeracza dusz, to chyba te dźwięki, co słyszymy.
Szkoda, że nie przypomina smoków z Midgardu. Były sympatyczne.
To były inteligentne krasnoludy, które zostały zamienione w smoki.
Ale i tak.
Najbardziej wkurzający wróg to te roślinki chyba. Dobra, tu by była główna ścieżka. Tu właściwie, tak. Okej, a tu coś jeszcze mamy. Nie ma gdzieś jeszcze? Tu jest kwiatek. Dobra, możemy lecieć po skrzynię. O, panowie! Do piachu. Diabełki jakieś to są. O kurde. Słuchajcie, z nimi już walczyliśmy, nie? O kurde, źle. Źle wyprowadzone. Masz. I chyba topór był najlepszy dla niego. Teraz obszarówka. O cholera, w złą stronę unik. Jeszcze raz, dopóki mamy. Jeszcze nawet. Ale oberwaliśmy. Teraz się nie damy. Ale wytrącił nas z równowagi.
Po nim. Pięknie, ale wyniszczające. Zobaczcie, nic z życia nam nie zostało. Polipa.
Miał jakiś zwój. Weź go, dobrze? Ktoś najwyraźniej powiedział wędrowcom, że przemierzając 9 światów i nie tylko, znajdą drogę do raju.
To znaczy kto?
Ktoś, kto sam nazywa się ślepym gościem.
Odyn.
To w jego stylu, prawda?
Zróbmy tak, jakby ktoś nas miał zaatakować pod drogą. Duża. No jak to na mapie w ogóle wygląda? Ogromne pewnie, no. Hu, hu, hu. Co to była za walka, drodzy państwo? Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, zostawcie suba i łapkę w górę, no bo wydaje mi się, że warto. Ale to pozostawiam oczywiście waszej ocenie.
Nie ma jak uciec!
Powiem tak, ta walka Atreusie była do przewidzenia. Okej, najgorzej. Niepotrzebnie ten atak próbowałem. Gdzie ty uciekasz, kolego? Wiedziałem, okej.
Musiał nas chwycić. Znowu? Serio? Ale chwytliwy, ale to już chyba po nim. Piękne wykończenie. Fuh. Za smoka powinno coś dać.
Zostało nam znaleźć Birgira. Lepiej sprawdźmy, czy w kraterze jest więcej smoków. Skoro mamy, no wiesz, uzdrowić ten świat.
Więcej smoków. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Właściwie dobra sytuacja dla nas. Więcej smoków. Strasznie ciężko się z nimi walczy. Smoczy szpon. Dobra, tu jeszcze możemy żyćko uzupełnić. Ulepszenie broni. Warto było. Dobra, to nam się oznacza, że tu mamy. Się boję, że tu coś może wyskoczyć na nas silnego. Kurde, zaryzykujmy. Druga jaszczurka. Dla Ratatoska, jak dobrze pamiętam.
Mamy go!
Kolejny tak szybko? Świetnie.
Dlaczego stale się przy nas pojawiasz, mały? Czyżby szef kazał ci nas śledzić?
Nie, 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 skądże? Do głowy by nam to nie przyszło. Uwierz mi, mam tylko być waszym przewodnikiem. Oczywiście, jeśli chcecie. Standardowa procedura.
Możesz być spokojny. Zabierzemy stwory do Ratatoska.
Dziękuję i jeszcze raz przepraszam, jeśli was uraziłem. Następnym razem będę bardziej pomocny.
Spoko, dobra, my idziemy ratować.
Skrzyneczka, fantastycznie. Zawsze to jakiś asortyment dodatkowy w ekwipunku.
Tutaj!
Cześć! Jak się masz?
Dziękuję.
To my dziękujemy. Uratowałeś nas na łodzi. Co nie, ojcze?
To było głupie i szlachetne.
Niedaleko jest mistyczna brama, ale nie mam kamienia.
My mamy.
Nie wierzę, że przeżyłeś ten upadek. Jak to zrobiłeś?
Przeturlałem się. Na razie.
Ej, wielkoludzie! Szef potrzebuje twojej pomocy z przyprowadzeniem tego jelenia do drzewa świata. Szef, nie ja. Czaisz, ja niczego od ciebie nie potrzebuję. Nażarłem się jeleniej karmy i mam się świetnie. No, ale pogadaj z nim, jak będziesz w świecie między światami.
Dużo tych pobocznych, moi mili. Bardzo dużo. Dobra, przeprowadźmy naszego towarzysza.
Już tego nie potrzebuję. Może spotkamy się w obozie.
Miejmy nadzieję, że w innych okolicznościach.
Dobra, drodzy mili, to dwa odcinki mieliśmy sobie z pobocznych, więc myślę, że w następnym odcinku wyruszymy z fabułą.
Jest bezpieczny, więc możemy spadać. Może chcesz jeszcze pozwiedzać?
Nie chcemy pozwiedzać Atreusie, więc cześć, do zobaczenia przy fabule w kolejnym odcinku. Hej!